Dawno, dawno temu, kiedy w Krakowie rozbrzmiewało jeszcze stukanie końskich kopyt o bruk, a nad murami zamku krążyły strażnicze roty, pewnego ranka król wezwał do siebie najodważniejszych rycerzy. Potrzebował ich, by wyruszyli po skarb, którym chciał wzmocnić obronę miasta. Skarb znajdował się daleko stąd, a czasu było niewiele. Zanim jednak rycerze przekroczyli bramę Krakowa, stanęła im na drodze tajemnicza czarownica. Miała oczy błyszczące jak węgielki i płaszcz uszyty z cieni starych kamienic. Zgadzam się wam pomóc, powiedziała, ale jeśli nie wrócicie z misji w porę, nie opuścicie Krakowa, póki nie spełnicie swego zadania. Rycerze, pewni swej odwagi, przyjęli warunek. Wtem czarownica uniosła dłonie i wypowiedziała zaklęcie. Zbroje zamieniły się w pióra, miecze stały się lekkimi skrzydłami, a hełmy maleńkimi, srebrzystymi dziobkami. W jednej chwili cała drużyna przeobraziła się w stado szarych gołębi. Choć zaskoczeni, ptasi rycerze nie zwlekali. Poszybowali wysoko, szybując ponad dachami i rzekami, aż dotarli do odległego miasta. Zamiast worków złota przywieźli jednak coś, czego nie sposób zważyć. Dobre słowo, błogosławieństwo i nadzieję, dzięki którym ludzie w Krakowie zaczęli sobie pomagać i ufać. Gdy gołębie wróciły na rynek główny, czarownica czekała na nie przy ratuszu. Umowa była jasna, przypomniała. Miał być skarb, który można położyć na wagę. Dopóki go nie zdobędziecie, zaklęcie pozostanie. Od tamtego czasu gołębie codziennie krążą nad sukiennicami, wypatrując prawdziwego skarbu, który uwolni je od czarów. Legenda głosi, że zaklęcie pęknie wtedy, gdy któryś z mieszkańców lub przyjezdnych podzieli się z innymi największym skarbem świata, dobrym uczynkiem zrodzonym z serca. Dlatego, gdy następnym razem spojrzysz na gromadkę gruchających ptaków pod wieżą kościoła Mariackiego, pomyśl, że mogą to być zaklęci rycerze. Może wystarczy jeden życzliwy gest, uśmiech czy pomocna dłoń, aby nagle, niczym wiosenny cud, pióra zamieniły się w migoczące zbroje, a rycerze odzyskali wolność. I tak oto wśród obwarzanków i melodii hejnału z wieży Mariackiej trwa najpiękniejsza lekcja Krakowa. Dobro powraca, a w każdym, nawet najmniejszym sercu tkwi siła zdolna zdjąć najstarsze czary.